Cześć, sieneczko ludziska, z tej strony Typowa Polska Parówa, a w dzisiejszym odcinku e, chyba biegamy. Nie dobra, e, fit to ja jestem e, w realnym świecie, a ja po prostu teraz e, gram w Titana Questa, bo chciałem oznajmić, że można pobrać legalną wersję za darmo na Steamie z okazji tam urodzin tego dwa K Nordic, jakoś tak? No jakiegoś tam wydawcy, no mniejsza z tym, matko jaki przypał. Jaki nie przy... Jenej, bo mnie zabiją. Jaki nieprzygotowany ktoś powie. No w sumie ma rację. I wiecie, casualowa gra polegająca, w sumie Diablo podobna, e, lata dwa tysiące pięć osiem. No nie narzekać. Polecam serdecznie. Ogólnie zagrywałem się, bo to na komunie dostałem. Miałem z tam dodatkiem Immortal Throne, czy jakoś tak, nie? No co ja nie przeszedłem, chociaż miałem zamiar, powód tam błędów tam głupich. W sensie do muru chińskiego dotarłem i zacząłem się wywalać, nie? Oryginał gdzieś zaginął, więc akurat sobie zacząłem ogrywać na nowo. Chociaż trochę widać, że pachnie drewienkiem. Widać, że się po ponownym wczytaniu respią wrogowie na nowo. Trzeba wszystko tu od nowa robić. Pocieszeniem jest tutaj, może ubiję ich i wrócę do wiochy swojej. O, żyćko akurat. Że można wieloma klasami postaci grać albo miksem. Można nawet zamieniać bronię. O, nie mam akurat broni wybranej. Chodzi o to, że mogę być jednocześnie i magiem, i jednocześnie rycerzem, czy tam łucznikiem, nie? Później wybieramy tam wiele mocy, w sensie mamy takie, jakby nazwać to, nie wiem, specjalizacji magicznych, nie? Można wybrać najpierw jedną i po jakimś czasie drugą, więc w sumie na dwóch lecimy, no to już tak bogato, ktoś powie, nie? Jakieś kombinacje. Można, ogólnie, ogólnie żeby ciekawie, jeszcze tu działają e, mody ze Steama, Steam Workshopa, więc też można coś dodać sobie zawsze, nie? Jednak czemu nie? Copper Knife, dobra. E, możemy wrócić do swojej wiochy początkowej, czyli tutaj. Dzieje się to w mitologicznych tam państewkach, czyli najpierw Grecja, standard, później Egipt, trochę mniejszy standard, a później Chiny, co już w ogóle nie jest standardem. Przynajmniej na te lata, nie? Coś tam pogada sobie. Polskie napisy wspiera, ale English perfecto, więc no wiecie jak to jest, nie? Dobra, masz. Burżuazjo. Armor większy, coś tu nam daje. Będziemy w magię, no to...
Kasa musi się zgadzać, panowie. Zdrówka se kupimy pełno. Ile się da. Jeżeli ją pełna, a full. Mówię ci. To będzie świetny biznes. Jakieś naszyjniki, tak? Nie wiem w sumie. No ale generalnie tak się to prezentuje. Jak widzicie, grafika nie powala. To bym powinien coś tu wybrać, nie? Co ja wtedy wybrałem jako pierwsze? Dodałem jakieś tutaj z modów, ale nie wiem, czy działają. Bonus, nie wiem, że, że wybrałeś runy. Nie. Chyba nie działa z modu. Mniejsza z, z tym. Sztorm był. Miecz se wzmocnimy, żeby było na stałe i to dodamy, nie? Będzie okej. Nie wiem, czy mi działa. Tu się zamieniają te, dobra. Czy nie pamiętam do maksa? Kurde, to będzie przypał, czuję. A to może na broń? Ech, Mati, Mati. Zobaczymy zaraz. Hm, najwyżej gafę zrobiłem i trudno się mówi. Nie wykorzystasz tego. Ja musiał u kogoś zresetować. Co, no trochę jest przypałem jednak. Jakieś dodatkowe na razie nie widzę. Może bonusy tu będą pisać. Nie, na pewno nie te. Zobaczymy na jakichś wrogach, skoro się od nowa respi, no to wiecie, nie? To szybko to zejdzie, tak mi się wydaje. No, szybko to zeszło. Jakby teraz na zwykłą broń zmienił, o, to jest plan. Tego tak zabijemy. No, chciałem trochę w inny sposób załatwić, dobra. I jeszcze raz. To jest drugie. Tak, weźmy może jakiś rusty knife. Serio, nie mogę? O. Cokolwiek. Matko, już takie bronie mam? O, jak widzicie, muszę to ulepszać, żeby coś nadążać, nie? Się coś znajdzie. Bo to się nie ma co przejmować. O, no samo wybrało. Dobra.
Matko, jak popierniczasz. No widać, że tak średnio. Chyba muszę więcej tam władować, żeby zaczęło to działać, albo coś nie ogarniam w systemach. Nie, bo mnie zabiją. Się przynajmniej chodzi, to jest pocieszenie. Na dwójkę, jedynka, trzy. No i co, nie spodziewałeś się tego bydlaku? No może nie. Kto by się tego spodziewał? Hiszpańskiej inkwizycji, nie? Nikt, nikt się tego nie spodziewa. Wolę jak gadam jak potłuczony dzisiaj, bo jestem senny i <laughs> ciężko mi się pewnie słucha. Zaraz wam pokażę, jak to dodać do biblioteki. Może komuś się przyda, może nie. Wiecie, różnie to bywa. Chcę być po prostu też yy, poradny, że tak nazwę takie słowo, nie? Game saved. Hmm. I ogólnie jest ciekawa rzecz, że tu jest jakiś rodzaj, że nazwę create, nie? Gdzieś można było, że poś... A, tu jest host multiplayer, join multiplayer. Zobaczmy join. Internet, connect. O nie. Moje konto, ja nie mam konta, jak to działać? Ja są dodatki, workshopa pokażę przy okazji. Mój pin magiczny wpiszę. Chyba dobrze wpisałem. Tak, oczywiście, że dobrze. A, takie pierdoły typowe, nie? Kataklizmy. Tego dodałem moda, nie? To w ogóle wprowadzał. Czemu nie działać? Hmm. No cóż, no że się przekonamy. A, required, o, o matko, dwa D L C-ki. No to będzie ciężej. To już wiem, czemu nie działa, przynajmniej tyle, nie? Optimization. To jest pierdołę, szkoda, że to, to nie działa. Teraz wam pokażę, jak tu ogarnąć. O matko, muszę przerzucić się. Pulpoid, tu jesteś, Pulpoicie. Jak dodać sobie Titan Quest Anniversary Edition. Polish oczywiście. Więc store wchodzimy, czy tam sklep, jak to nazwaliście. No i tu macie wielkie napisane tam anniversary, czyli rocznica, nie? Tu wchodzimy ładnie, tu są różne promocje na wszystko. Chyba, jak nie są udawane, albo są udawane, kto to wie. Ja nie sprawdzałem. Może ktoś sprawdzał, więc może się pochwalić. To są dwie gry za <laughs> o, o kurde. <coughs> Zacząłem się dusić wrażenia. O to co, nie wiem co to jest.
To, to Titan Quest jest fajniejszy, mówię wam. Bierzcie Titan Questa. Mamy Alexa. No, jakieś tam pierdy, nie? Coś się na pewno znajdzie dla każdego. Bo ciekawi mnie ten jelonek. Mogę to jakoś powiększyć? W ogóle retransmisję zrobić? Dźwięk łączyć? Dobra, no cóż się mówi? Trudno. Good, guide, free. No, mam nadzieję, że się przydałem dzisiaj. Więc mam nadzieję, że wam się odcineczek spodobał. Zalajkujcie po prostu i trzymajcie się do następnego razu. Cześć, siemanko ludziska. Bye!